Cześć, z tej strony Goofys 1999 i witam was już w kolejnym już odcinku z serii Historia polskich wydań z domowych zagranicznych kreskówek. Tak. Jak wiadomo i jak wiecie, dzisiaj było Prima Aprilis 1 kwietnia. Dobrze. Tak więc jest to prawdopodobnie to jest pierwszy film z kwietnia. Tak. Powiedzmy wam, że jeszcze został mi jeszcze jeden odcinek mojej opinii seriali animowanych. Tak, i jak i tej serii. Więc teraz nagrywam kolejny odcinek, tak. Dzisiaj będzie to kolejna kreskówka, która doczekała się polskich wydań domowych. A będzie to kreskówka Tomek i Przyjaciele. Tak, no bo ja tą kreskówkę często oglądałem, szczególnie gdy miałem na przykład 8 lub 9 lat. Dobrze, kreskówka ta doczekała się polskich wydań. Tak więc, nie przedłużając, czy też bez zbędnego przedłużania, lecimy z tym koksem. Tak więc w porównaniu do innych kreskówek, podobnie jak SpongeBob, Kanciastoporty, Tomek i Przyjaciele, tak, doczekał się dopiero polskich wydań, kiedy był tak dużo znany w Polsce jak SpongeBob. Dobrze. Pierwsze polskie wydanie Tomka i Przyjaciele zostało wydane w 2007 roku, a pierwszym DVD, jaki zostało wydane, to Tomek i pokaz sztucznych ogni, w której znajdowały się parę odcinków z ósmej serii, tak. Potem w latach 2007-2010 Kasfilm wydawało wybrane odcinki od 8 do 10 odcinka, tak, Tomka i Przyjaciele. Tak. Ostatnim DVD z odcinkami od 8 do od serii od 8 do 10 było Tomek Przyjaciele Barwy Kluczowe. Kasfilm wydawał również filmy, takie jak na przykład filmy, jak na przykład Jak lokomotywy uratowały lotnisko i tak dalej. Tak.
W 2011 nie wydano żadnego DVD o Tomku. Tak. Zamiast tego były same filmy pełnometrażowe. Chyba że czyli też CGI. W 2012 po 2 latach pojawiło się w końcu kolejne DVD Tomka, czyli <clears throat> Chlap, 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 chlap. I tam zaczęło się również od tego DVD wydawanie odcinków z serii CGI. Tak. Od 13 do 20 serii, tak. <clears throat> Kasfilm wydawał potem Tomka z CGI do 2015. Jak zauważyłem również, że ostatnie DVD Tomka z 2015, jaki wydane przez Kasfilm miały, są to chyba też również prawdopodobnie pierwsze wydania, które miały nowe logo Kasfilm. Czyli na przykład Kasfilm pisało zamiast Film Kas. I tak dalej. No dobrze. W 2016 dystrybucję płyt DVD Tomka przejął inny dystrybutor, który został już zlikwidowany w 2022 roku, Filmostrada, która wydała niektóre odcinki serii 20. Tak. I tak, ostatnie wydanie Tomka ukazało się w 2017 roku i chyba też w 2019 serię wydawali. Tak. Jest też reboot Tomka, który jest chyba najgorszy. No dobrze. Tak bywa. Tomek ma tylko i wyłącznie wydanie DVD. Oj, zapomniałem jeszcze powiedzieć, że ma również płytę VCD. Tak, chyba wszystkie płyty VCD są wersjami VCD płyt DVD, gdzie na przykład menu jest bez dźwięku, zamiast logo DVD jest logo VCD i tak dalej. Dobrze. No dobrze, tak więc możemy już zacząć kończyć. A teraz żegnam się z wami. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, zostawcie łapki w górę. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!